No dzień dobry, ja nazywam się Kasia i to jest pierwszy odcinek w naszym bigPOSTchallenge. E, dzisiaj będziemy rozmawiać o pustyni, ale to za chwilę, bo najpierw oczywiście śniadanie. W Wielkim Poście zawsze jakoś szczególnie staram się zadbać o moją relację z Panem Bogiem. I Kościół nam od razu na początku podrzuca bardzo konkretną wskazówkę, bo mówi o Jezusie, który wychodzi na pustynię. No właśnie. Jak to jest z tą pustynią? Ja w pewnym momencie zobaczyłam, że nie ma tak naprawdę w ciągu mojego dnia takiego czasu wyciszenia, czasu dopuszczenia własnych myśli do głosu, bo ciągle zagłuszam je po prostu treściami, które są publikowane w internecie. I postanowiłam, że muszę coś z tym w końcu zrobić i muszę zacząć nad tym pracować. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale od dłuższego czasu generalnie widzę ogromne owoce e, właśnie ograniczania korzystania z telefonu. Przede wszystkim z mediów społecznościowych, bo to jest takie najbardziej uzależniające niestety. E, przede wszystkim mam dużo więcej wolnego czasu na spokojną rozmowę, na e, modlitwę i tak dalej. Chcę Was zaprosić dzisiaj do tego samego. Jeśli masz ochotę, podejmij to wyzwanie, które Ci dzisiaj proponuję i spróbuj w najbliższym tygodniu ograniczyć korzystanie z mediów społecznościowych w jakikolwiek sposób. Wiem, że to jest ogromnie trudne, sama z tym walczę, ale za chwilę podam Ci kilka konkretnych sposobów na to, jak ja sobie z tym radzę i co mi pomaga. Pierwsza rzecz, która mi najbardziej pomaga i u mnie się najlepiej sprawdza, to jest odkładanie wieczorem telefonu. U mnie zawsze wygląda to tak, że o dwudziestej pierwszej po prostu odkładam telefon, nie korzystam z niego już do następnego dnia.
I to jest taki czas właśnie wyciszenia, czas na spokojną rozmowę z mężem, bez telefonu w ręku, czas na spokojną modlitwę. W ogóle odkąd zaczęłam tak robić, to okazało się, że przeczytałam dużo więcej książek niż przez cały poprzedni czas, bo okazało się, że nagle mam bardzo dużo wolnego czasu. <laughs> Więc y, polecam Wam ten sposób. Oczywiście można go dowolnie modyfikować, ale jest to naprawdę super sprawa. Drugi sposób to y, zainstalowanie sobie na telefonie aplikacji, która pozwala na mierzenie czasu spędzonego przed ekranem. Tych aplikacji jest mnóstwo. Ja Wam pod, w opisie tego filmu podam kilka moich propozycji. Jeśli na przykład jest tak, że mówisz sobie, że nie masz czasu na modlitwę, bo jesteś tak zabiegany, że, że nie możesz znaleźć tej chwili, zainstaluj sobie taką aplikację i zobacz po jakimś zwykłym, przeciętnym dniu, ile czasu spędziłeś przed ekranem. U mnie wniosek był dosyć prosty i motywuje mnie to, żeby jednak szanować ten czas, który mam i mądrze nim gospodarować. Trzecia, ostatnia już rzecz jest tylko dla odważnych ludzi, bo proponuję Ci odinstalowanie zupełnie aplikacji z telefonu, od których jesteś najbardziej uzależniony czy uzależniona. Nie mówię, że na zawsze i na wieczność, ale może na ten tydzień chociażby. Jeśli jest jakaś aplikacja, której zdecydowanie nadużywasz, spróbuj ją odinstalować całkowicie z telefonu, żeby Cię po prostu nie kusiła. Bo jak tego nie zrobisz, to zawsze, a wiecie, wpadnę na chwilę, zobaczę, co tam się dzieje. Nie? Ja kiedyś tak zrobiłam, że wszystkie aplikacje od mediów społecznościowych sobie to odinstalowałam mniej więcej na miesiąc chyba i no to było mega. Pierwsze trzy dni to była masakra, było mi bardzo ciężko, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, ale generalnie później okazało się, że mam mnóstwo wolnego czasu i zaczęłam realizować jakieś swoje dawno zaległe już zadania i zaczęłam mieć w ogóle mnóstwo pomysłów, byłam dużo bardziej kreatywna niż zazwyczaj. Więc no, to było super doświadczenie. Polecam Ci zrobić taki eksperyment, chociaż na jeden dzień. Może akurat Ci to pomoże.
Zakaz palenia, Zuza.
<laughs> Ale super! Być może zastanawiacie się, jak wykorzystać ten czas, który oszczędzicie na ograniczeniu mediów społecznościowych. Możecie go wykorzystać na przykład na taki miły spacer z rodziną. Hej, hej! Ode mnie na dzisiaj to tyle. Zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali ograniczyć korzystanie z mediów społecznościowych w tym tygodniu. Jeśli podejmujecie to wyzwanie, napiszcie w komentarzu hasło "Wchodzę w to". A jeśli potrzebujecie więcej inspiracji i motywacji do wykonywania tych wyzwań, to koniecznie dołączcie do grupy na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie tego filmu. No i już za tydzień kolejny vlog z serii bigPOSTchallenge. Do zobaczenia!